Gmina Kalwaria Zebrzydowska to miejsce z bogatą historią, ale również z wielkim potencjałem gospodarczym. Aby go wykorzystać, potrzebny jest silny i skuteczny lider z doświadczeniem. Poznajcie Marcina Zadorę. W ciągu 9-letniej służby jako radny udowodnił swoje zaangażowanie dla mieszkańców. Wcześniej jako strażak był zawsze tam, gdzie pomoc była potrzebna. Teraz ma nową misję. Misję działania na rzecz całej gminy. Poprzez swoje zaangażowanie doprowadził do finalizacji kluczowych inwestycji, które służą jej mieszkańcom. Środowiskowy Dom Samopomocy w Kalwarii Zebrzydowskiej. Przebudowa szkoły w Zarzycach Wielkich. Generalny remont drogi w Zebrzydowicach. Modernizacja infrastruktury sportowej w Kalwarii Zebrzydowskiej. Budowa ścieżki na stadion. Rewitalizacja zabytkowej szkoły w Brodach. Termomodernizacja budynku OSP w Stanisławiu Dolnym. Remont szkoły podstawowej w Kalwarii Zebrzydowskiej. Pozyskanie 5 samochodów strażackich w całej gminie. Przebudowa boiska szkolnego w Stanisławiu Dolnym. To jedynie wybrane inwestycje, do dofinansowania których przyczynił się Marcin Zadora. Te fakty dowodzą, że gminę Kalwaria Zebrzydowska należy oddać we właściwe ręce.
7 kwietnia liczę na Twój głos.